Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. W tym filmie pokażę Wam tego mojego drugiego świątecznego moca. To jest ten moc. Przedstawiam scenkę po Wigilii, kiedy otwiera się prezenty. Tu widzimy cztery prezenty pod choinką oraz piąty, już odpakowany, w którym były klocki jakieś i teraz ten chłopak sobie je składa. Oprócz tego chłopaka mamy na ma- makiecie trzy figurki. Takiego dziadka, ojca i synka, który już leci do otwierania prezentów. Dalej idziemy do mebli. Mamy taką, myślę, że ładną kanapę z poduszkami. No, nawet ładnie wyszła. Mi się podoba przynajmniej. Nie jest jakoś super wyglądająca, bo od tyłu no co, no nie wygląda za ciekawie, ale tak od przodu to mi się podoba. Jest ok. Dalej mamy kominek, który mi się chyba najbardziej podoba z tego moca. No, no nie wiem, tak ładny jest po prostu, no. Co mam powiedzieć? Podoba mi się. Dalej jest na drewno jakiś taki schowek. Trzymadełko jakby na, powiedzmy, łopatę od, do węgla, tutaj, żeby odgarniać. Prawda, tutaj nie ma łopaty, ale nigdzie nie mogłem jej znaleźć, więc no trudno. Jest ładny dywan oraz sama choinka, która nawet też wygląda ok. Tak myślę, że na tym mocu nie ma zbyt dużo co opowiadać. Po prostu takie coś zbudowałem. Drugi moc świąteczny, tak jak obiecywałem, że będzie więcej niż jeden. Nie wiem, raczej już nie pojawią się więcej, chyba że po Wigilii może. No ale to bardzo, bardzo może, bo nie, nie wiem, czy coś jeszcze zbuduję. Więc ja po prostu tak pod koniec odcinka chcę Wam życzyć wesołych świąt. Jutro będzie Wigilia, więc spotkajcie się ze swoimi rodzinami i życzę Wam wszystkiego najlepszego.